Rozmowa Polskiego Radia 24.
Jak to fajnie, proszę Państwa, móc zaanonsować gościa, którego się dawno na oczy nie widziało, a tym bardziej nie słyszało. Urszula Rusecka, poseł Prawa i Sprawiedliwości, wicerzeczniczka tejżeż partii. Witam panią poseł, witam państwa.
Bardzo serdecznie witam, dzień dobry, witam wszystkich radiosłuchaczy i pana redaktora.
A dziękuję, że i o mnie pani nie zapomniała. Wczoraj Senat przyklepał poprawki, a właściwie przyklepał poprawki. Wprowadził poprawki do ustawy o Sądzie Najwyższym. Tym samym zamiast 5 proponowanych poprawek w Senacie mamy, w Sejmie, mamy poprawek senackich 14. Co z tego będzie?
Tak, panie redaktorze, mamy 14 poprawek. Nie jest to dla mnie, nie było to dla nas zaskoczenie, ponieważ wiemy, że większość rządząca w Wyższej Izbie Refleksji i Zadumy, tak zwany jest Senat potocznie, tam większość ma...
Tak, tak, no, tak. Nawet powiedziałbym nobliwie, a nie potocznie. Tak, tak.
Tak, większość w Senacie ma opozycja totalna, bo ja nazywam ich opozycją totalną, nie tak jak chcą się nazywać demokratyczną, bo zachowanie opozycji w żaden sposób nie jest demokratyczne. A dlaczego to, jak będzie czas, to powiem, dlaczego nie zachowują się demokratycznie.
No to może od razu pani powie.
No bo tak naprawdę od roku 2015, kiedy to Polacy powierzyli stery rządów Prawu i Sprawiedliwości, nigdy nie pogodzili się z tą sytuacją, ani w 2015, ani w 2019. Przypomnę, że już miesiąc po wygranych wyborach przez Prawo i Sprawiedliwość powstał tak zwany KOD i wszystkie działania zmierzały do tego, żeby opozycji, żeby zdeprecjonować legalnie i demokratycznie wybrany rząd. Natomiast wracając do poprawek,
No dobrze, ale z drugiej strony ta sama opozycja, chociażby Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska wraz z szeregiem koalicjantów i tych obecnych, i tych przyszłych, jak również Nowa Lewica, w tym Wiosna i Sojusz Lewicy Demokratycznej. No, kiedy chodziło o na przykład wsparcie ustawy o ratyfikującej ustawę o zasobach własnych Unii Europejskiej, czyli mówiąc już tak w wielkim skrócie do KPO, to przecież zagłosowali za, wspierając rząd PiS.
no tak, zagłosowali za, ale mówimy o szeregu działaniach, nie tylko o jednej ustawie. To byłoby naprawdę skandalem, gdyby nie zagłosowano za poprawkami, za ustawą, która środki ma dla Polski z Unii Europejskiej, żeby wpłynęły te środki dla Polski z Unii Europejskiej. Natomiast wracając do 14 poprawek Senatu, zapewne większość sejmowa te poprawki odrzuci we wtorek czy w środę, bo we wtorek rozpoczynamy w przyszłym tygodniu posiedzenie Sejmu. Nie wiem, kiedy będzie blok głosowań i wówczas będziemy chcieli te poprawki odrzucić. A dlaczego? Dlatego, że te poprawki Senatu są, jakby odwracają sytuację w sądownictwie i mają za zadanie stworzenie, żeby było tak jak było.
Tego, tak jest. I to jest dobra puenta tego.
Żeby było tak jak było, żeby było tak jak było, więc nie możemy zupełnie się na to zgodzić.
Ale z drugiej strony, gdybym zadał opozycji pytanie, czy są za zmianą i za koniecznością wprowadzenia reformy wymiaru sprawiedliwości, każdy by przytaknął i powiedział oczywiście jak najbardziej.
Oczywiście jak najbardziej, natomiast po czynach ich poznamy, tak się mówi, nie wskazuje na to nic, żeby opozycja totalna chciała zmian w sądownictwie.
To tak błyskawicznie, tylko takie przypomnienie. Dzisiaj miałem przyjemność poprowadzić poranek w Polskim Radiu 24 i zajrzeć do dzisiejszej prasy. A tam na pierwszej stronie okładki Gazety Polskiej takie wspomnienie tego sędziego od pendrive'ów. Tam zdaje się nawet spółka była, bo to i pan sędzia i zdaje się jego żona też. Tak razem spółka rodzinna i te pendrive'y wynosili ze sklepów. To okazuje się, że pan sędzia ma się dobrze, jest zawieszony, nagrody jubileuszowe dostaje, kasę dostaje. I tak się to życie sędziowskie toczy.
Panie redaktorze, my jako politycy co 4 lata mamy sprawdzam, tak? Sprawdzam od naszych wyborców. Nie może być tak, że ta władza sądownicza, czyli ta trzecia władza, jest ponad prawem, tak? Nie możemy, nie w żaden sposób jest nieweryfikowalna. Tak nie jest. Sędziowie powinni również, nie mogą być ponad prawem, tak to ujmijmy. Natomiast ja wierzę, że tę ustawę uda się przegłosować i te poprawki odrzucić, ustawę przyjąć w Sejmie, trafi na biurko pana prezydenta i tu już pan prezydent...
I pytanie brzmi, co pan prezydent zrobi. Dziś konferencja prasowa Zbigniewa Ziobra, a więc lidera waszego koalicyjnego, partyjnego, reprezentującego Solidarną Polskę ugrupowania.
A
I tu Zbigniew Ziobro oczywiście mówi, że to wszystko jest złe, że winny jest prezydent, że winny jest oczywiście Mateusz Morawiecki. To co do winy już mamy winę ustalonych i winnych. No i tutaj te wielkie nadzieje wyrażane, że jednak pan prezydent zawetuje tę ustawę.
To zobaczymy, to jest jurysdykcja pana prezydenta, czy zawetuje, czy ją odeślę do Trybunału, czy przyjmie. Ja wierzę w to głęboko, że jednak posuniemy się krok do przodu i uda nam się te środki z KPO pozyskać, być może tak jak zapowiadane jest w trzecim kwartale. To jest jakby nasze zdanie, nasza opinia, a co zrobi Komisja Europejska, to albo inaczej, no możemy to przewidzieć, ponieważ bardzo mocno kibicują naszej opozycji. Nasza opozycja już od dawien dawna uprzejmie donosiła 39 rezolucji przeciwko temu, co dzieje się w Polsce. Zarzucali brak praworządności, a jak wygląda praworządność w Unii Europejskiej, to teraz możemy sami zobaczyć. Pani wiceprzewodnicząca jest w w więzieniu, w areszcie, ale
No w areszcie, ale to i wyłącznie dlatego, że złapana została na gorącym uczynku, to nawet immunitetu nie trzeba było zdejmować.
tak, ale też trzech naszych europarlamentarzystów dzisiaj wystosowało pismo do jednej z komisji, do przewodniczącego komisji, tego przewodniczącego, przypomnę, który bardzo mocno pytał naszą opozycję, co jeszcze może zrobić, co jeszcze może uczynić, żeby pomóc im dojść do władzy i odsunąć ten niedobry PiS od rządzenia. Pismo ma, jakby w piśmie zawarte są pytania dotyczące, kto tak, żeby ujawnił pan przewodniczący, kto tak naprawdę pomagał w pisaniu tych wszystkich rezolucji przeciwko Polsce.
No ale przecież wiemy, to nie jest żadną tajemnicą. Pierwszą rezolucję przecież redagował Rafał Trzaskowski.
No wiemy. Wiemy i to jest przykre, że takie...
To aż trzeba zadawać takie pytania. Wystarczyło wpaść tutaj do radia, to od razu bym powiedział.
No tak, ale ja myślę, że ważne jest oficjalne pismo, żeby mógł się pan przewodniczący komisji odnieść do tych pytań na piśmie i pokazać, jak to wyglądało.
No. A tak a propos, bo dzisiaj już 11. pytanie do Donalda Tuska zostało dodane do tych 10, które były. Państwo rzeczywiście liczycie na jakąkolwiek odpowiedź? Czy to jest taki pisz pan na Berdyczów?
Wydaje mi się, że te pytania są kłopotliwe dla Donalda Tuska i zapewne na te pytania nie odpowie, bo cóż może odpowiedzieć? Wtedy okazałoby się, jaką politykę prorosyjską prowadził, bo pan Donald Tusk chce teraz jakby odwrócić narrację, zmienić rzeczywistość i udowodnić wszystkim, że to tak naprawdę on był przeciwko Nord Stream 2, on nie był prorosyjski, to ten niedobry PiS, natomiast działania i po kolei wszystkie decyzje, które były podejmowane za rządów Donalda Tuska przez jego rząd, również przez pana Waldemara Pawlaka, tudzież innych, wskazują, że jednak ta polityka była prorosyjska, a rząd Prawa i Sprawiedliwości, pan świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński od początku podejmował działania takie, które miały za zadanie uchronić nas właśnie od, chociażby w polityce energetycznej, od imperialnej Rosji.
A tak z ciekawości, ja to rzucałem pytanie już w przestrzeń publiczną, ale i panią zapytam.
Ostrzegał przed tym.
Gdybyśmy rzeczywiście mieli ten kontrakt z Rosją, podpisany do 2037 roku, myśli pani, że zakręciliby nam gaz w międzyczasie, czy jednak by ten gaz szedł?
Ale to sama Unia...
Znaczy tak abstrahuję w ogóle, tak?
Tak, tylko przypomnę, że sama Unia Europejska zakwestionowała, że ten kontrakt też był niezgodny, komisja tak.
Tak, tak, to prawda. Komisja Europejska, tutaj jesteśmy im wdzięczni.
Natomiast myślę, że może by i zakręcili. Wydaje mi się, że może by zakręcili albo ograniczyli w jakiś sposób.
Mhm.
Chociaż dla nich najważniejsze są ruble i
Jakie ruble? Ruble transferowe to nie są takie byle jakie te ruble.
transferowe, tak. To my jednak staramy się dywersyfikować nasze energię, tak żebyśmy nie musieli korzystać.
No to błyskawicznie, bo czas płynie, to jeszcze przynajmniej z dwa tematy. Na piątek jest taka akcja rozpropagowywana w kraju. Stop, to nie jest nasza wojna.
No, skandaliczna akcja. Myślę, że powinny zająć się tym odpowiednie służby. Nie wiem, kto kryje się za tą akcją, bo na pewno nie są to osoby, którym no, dobro Polski i to nie rozumiem tej akcji po prostu i uważam, że ta akcja, no, nie da się tego porównywać, ale ta akcja, tak.
Czy to są ewidentnie pożyteczni idioci, czy są po prostu na usługach ruskich?
Nie, wydaje mi się, że to są na usługach ruskich. To jednak ja tutaj w jakąś przypadkowość bym na jakąś przypadkowość bym nie liczyła. Ja wiem, że nie da się tego porównać, ale nie wiem, czy pan redaktor pamięta te tablice miasta wolne od LGBT.
Mhm.
I to też na czyj użytek można by było teraz z perspektywy czasu było to realizowane, tak? I czy to właśnie nie służyło temu, aby jednak zablokować środki z Unii Europejskiej do Polski. Natomiast tutaj w momencie, kiedy Polska odgrywa tak ogromną rolę pod względem humanitarnym, społecznym, militarnym, kiedy oczy świata są skierowane na Polskę i jest głównym rozgrywającym w tej wojnie pomocy dla Ukrainy, ofensywa mocna polityczna i pana prezydenta, i pana premiera Błaszczaka. Być może pan prezydent Stanów Zjednoczonych w przeciągu roku przyjedzie po raz kolejny do Polski.
No właśnie, tutaj dzisiaj prezydent w Rydze mówił, że do końca nie jest przekonany, czy to będzie Polska, <clears throat> czy to będzie inne państwo w ramach tutaj powiedzmy tej ściany wschodniej.
I to, ale być może spotka się i z panem prezydentem, i z prezydentem Żełeńskim i zapowiadane są kolejne pakiety pomocy dla Ukrainy, pomocy dla Polski. Tu stacjonują wojska amerykańskie i ta współpraca Polski z Stanami Zjednoczonymi w tej chwili jest no, bardzo dobra, taka jak i nie było.
Gazeta Wyborcza kreśli taki scenariusz, że gdyby Rafał Trzaskowski wszedł do gry, to zdobyłby kupę mandatów i w parlamencie byłby pokaźną siłą. A ja nie o tym, ale o czymś innym. Co z bezpartyjnymi samorządowcami? Oni są bardziej na rękę wam, czy bardziej na rękę opozycji? I jeszcze pytanie, której opozycji? <laughs>
Panie redaktorze, tylko że są dwa bloki, bo jeden blok bezpartyjnych samorządowców to jest ten TEK dla Polski, gdzie tam szefem tych samorządowców jest prezydent Sopotu i Jacek Karnowski, tak?
Jacek Karnowski. No to wszyscy wiemy, że przecież on jest bezpartyjny i w ogóle nie...
No tak, w samorządzie najlepiej ukryć się za, jakby startować z własnego komitetu i nie wskazywać swoich preferencji partyjnych, a doskonale wiemy, że akurat tak dla Polski ci prezydenci są bardzo mocno związani z naszą opozycją, z Platformą Obywatelską, ale są też samorządowcy, Albo inaczej, mnie brakuje, sama byłam samorządowcą, brakuje mi tego, aby samorządowcy zajęli się naprawdę sprawami samorządu, tego, do czego zostali wybrani, żeby nie zajmowali się tą polityką ogólnopolską czy ogólnoświatową, europejską, bo mają inne zadania i to wtedy jest nieszczęście dla mieszkańców, bo tego prezydenta, tego burmistrza po prostu nie ma w mieście, nie podejmuje decyzji, które są odpowiednie.
Pani poseł, to jako mieszkaniec miasta powiem pani tak, ja nie wiem, co jest lepsze, czy kiedy samorządowcy są, czy kiedy ich nie ma. Ale to zostawiam państwa ocenie, bo jak wiadomo wszystko.
Samorządowiec musi być dobrym gospodarzem i musi rozwiązywać te problemy tutaj blisko ludzi, tak, a nie zajmować się sprawami tej dużej polityki.
Urszula Rusecka, wicerzecznik Prawa i Sprawiedliwości, dziękuję pani, państwu, do usłyszenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.